Witam Was wszystkich. Nazywam się Wiesław Paluszkiewicz. Moi przyjaciele, sympatycy lub ci, którzy mnie dawno skreślili. Zadam jedno bardzo proste pytanie. Mówię to ogólnie do wszystkich religii świata, a szczególnie do rzekomych chrześcijan. Przeczytam wersety, które są bardzo ważne. Z drugiego listu świętego Pawła, rozdział 2. I zadam pytanie tym rzekomym chrześcijanom, protestanckich, Kościołu katolickiemu i innym, islamistom, religii żydowskiej i innych jeszcze sekciarskich. Zadam pytanie, tylko przeczytam wersety. Byli też fałszywi prorocy wśród ludu, jak i wśród was będą fałszywi nauczyciele, którzy potajemnie wprowadzają herezję zatracenia, wypierając się Pana, który ich odkupił, i sprowadzą na siebie rychłą zgubę. Wielu zaś podąża ich zgubną drogą, a drogą prawdy z ich powodu będzie bluźniona i z chciwości będą wami kupczyć te zmyślone powieści. I sąd od dawna nie zwleka, a ich zatracenie nie śpi. Jeśli bowiem Bóg nie oszczędził aniołów, którzy zgrzeszyli, ale strąciwszy ich do piekła, wydał więźniom ciemności, aby byli zachowani na sąd.
Tu jest mowa o fałszywych prorokach całego ludu ludzkiego. Dlaczego jest tyle religii na tym świecie powstałych? Dlaczego jest wielu fałszywych nauczycieli? Jakieś wymyślone sakramenty? Dlaczego wprowadzają w swoich rzekomych chrześcijańskich czy innych religiach, islamu, żydowskiego, różne jakieś swoje herezje, które z góry wypierają się Pana, Boga Ojca, Jego Syna, który tu przebywał na ziemi. Zadaję to pytanie wszystkim chrześcijanom, islamistom, wszystkim. Jest taka osoba, która jest bardzo ważna na tym świecie. I nie jest nim Jezus. Dlaczego o Jezusie mówię? Bo Jezus prowadził prostą naukę i prowadził proste życie u boku Matki Marii. Ale nigdzie nie jest napisane, żeby matka była wyższa od Jezusa. Nigdzie nie jest napisane, żeby jakieś były sakramenty. Dlatego protestantyzm tak protestował przeciwko Kościołowi katolickiemu, w tej chwili się sam zagubia. Mówili zawsze, jak Marcin Luter mówił, tylko Biblia. A w wielu kwestiach rzekomych tych kościołów są sprzeczności. Tu nie trzeba filozofować to, co jest napisane w Świętych Pismach. Tu trzeba obrać prostą naukę Jezusa Chrystusa. On nauczał o Królestwie Bożym. Nauczał o zbawczej mocy Boga Ojca w Duchu Świętym. Nauczał o Bożym działaniu.
W domu mojego Ojca jest zgnilizna. O czym On mówił? Skoro w świątyniach za czasów Jezusa już była dewastacja. A co się dzieje w tych czasach w świątyniach? Czy one tak naprawdę są potrzebne? Ludzie się tam spotykają, modlą się. Czy oni się modlą właśnie do Boga? Diabeł w całych wiekach znalazł sposób, żeby się spotykać w wielu miejscach, głównie w rzekomych świątyniach, kościołach, że tam jest moc. Ale zadam jeszcze jedno pytanie. Do faryzeuszy powiedział i saduceuszy o świątyni Boga. Zbóżcie tę świątynię, a w 3 dni ją postawię. Nie zrozumieli to, co powiedział Jezus. Jak wielu kapłanów, czy papież, czy pastorzy, czy jacyś misjonarze nie rozumieją prostych nauk Jezusa Chrystusa. Ja jestem zwykłym, prostym człowiekiem i coraz bardziej rozumiem, jaki sens w tym jest, jak Jezus nauczał. Gdy się nie szuka światłości w Jezusie, cały czas jakby w twoim duchu, w twoim umyśle, w twoich oczach, węchu, w mowie jest ta ciemność. A w ciemności można się zgubić. Jest to zgubne. Żadna Eucharystia, żadne sakramenty, żadne filozofie i dodatki w kościołach nic nie znaczą w oczach Bożych. Żadne dyskusje na temat Biblii. Proroctwa już w wielu sprawach się sprawdziły, a dalej ludzie dyskutują.
Bo w ich duszach, w ich sercach jest ten duch tego świata. Duch zagubienia, duch kłamstwa, duch filozofii, duch bałwochwalstwa. Wiele jest duchów. Jezus, gdy mówił do swoich apostołów, których wybrał z ludu, gdy odejdę do domu Ojca, dam wam pocieszyciela, On będzie was prowadził. I ja chcę być w tym duchu, żeby Duch Święty do mnie przemówił. I przez Ducha Świętego teraz przemawiam te słowa. Będą ludzie na mnie hejtować, mówić wiele złe rzeczy, czy mnie krytykować. A dlaczego mambym się tym martwić? Skoro z Jezusem, z apostołami, z wieloma innymi osobami też tak czynili. Wielu było zabitych. Ja wiem, że żyję w Jezusie, a Jezus we mnie. Dlatego mówię te proste orędzie do wszystkich. Jeżeli nie znajdziecie Jezusa w swym sercu i w duchu, i w sercu, i w umyśle nie zmienicie swojego myślenia w duchu Jezusowym, Jego prostej nauki, nie dostąpicie zbawienia. Choćbyście mieli się modlić, cuda robić, nie będzie dostąpienia. Nawet Piotr próbował nauczać Jezusa Chrystusa. Co Jezus do niego powiedział? Idź precz, szatanie, ode mnie. Bo Piotr już zaczął myśleć to, co ludzkie.
Błogosławię wszystkich. I w imię Jezusa mówię tą prawdę, bo ona jest tylko jedna. Nie żadna filozofia, żadne jakieś sakramenty czy jakieś rytuały. W oczach Bożych to jest wszystko bluźnierstwo, zakłamanie rzeczywistości Jezusowej. Amen.